Dzień dobry, witam. Dziś mamy poniedziałek, dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego, godzina siódma pięćdziesiąt cztery, no prawie ósma dochodzi. Chciałem na takim wstępniaku pokazać Państwu, co dziś uwieczniłem na nieboskłonie. Tu na tym zdjęciu mam uchwycone jedna krecha prochu się rozchodzi i już serwują nam kolejną. Tu na tym chyba będzie to nawet widać w miarę dokładniej. I teraz mam takie pytanko. To, że zamieszczamy filmy na temat tego, co wyprawiają mściwie nam panujący na nieboskłonie, to jest jedno, ale może by zacząć trzeba wysyłać zdjęcia tego, co się dzieje, do wybrańców narodu. Podobno wybrańców. Zacząć ich bombardować tą informacją i zobaczyć, jaki będzie odzew. Czy naślą na nas Abwehrę i uznają nas za troli, nie wiem jakich, ruskich, niemieckich, czeskich, cholera wie. Czy też może w końcu wybrańcy zadrą łeb do góry, zobaczą i powiedzą, cholera, coś jest nie tak. Spróbujmy. Ja dzisiaj wybrane te cztery zdjęcia porozsyłam. Zobaczymy, czy będzie jakiś odzew. To tyle. Za chwilkę zamieszczę te dwa filmiki sklejone razem. Zapraszam w kolejnym materiale do obejrzenia. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.